Nie ma żadnego profilaktycznego systemu życia, który nam nie spowodował, że rozwinie się nowotwór. To jest niestety trochę biologii. Jedyne, co możemy robić, to profilaktycznie poddawać się badaniom, które są proste, tanie, albowiem jest to tak zwane P S A, czyli określenie takiego poziomu specjalnego białka we krwi, e, oraz badanie per rectum, czyli przez odbytnicę. Jeżeli to robimy powyżej pięćdziesiątego roku życia raz do roku, mamy szansę na znalezienie, na wykrycie tego nowotworu bardzo wcześnie. Co za tym idzie, mamy możliwość pełnego, trwałego wyleczenia i tak naprawdę życia bez nowotworu. Versus, jeżeli to zaniedbamy, no niestety nowotwór rozwija się bardzo skrycie i tak naprawdę wszelkie opowieści o tym, że jak się częściej w nocy sika, to coś już może być, nie do końca są prawdą. Oczywiście to jest jakiś dzwonek alarmowy, ale to może mówić o milionie innych chorób. Specyficznych e, objawów raka prostaty nie ma. Jeśli są, to znaczy, że choroba jest bardzo zaawansowana, mówiąc krótko, rozsiana. Zarówno prawidłowy poziom P S A przy negatywnym badaniu per rectum, jak i odwrotnie, czyli dobre badanie per rectum, a wysoki poziom P S A, nie są jednoznaczną formą. Te dwie rzeczy powinny iść razem. Jeżeli mamy sytuację, że przychodzi do nas pacjent i ma P S A, nie wiem, dziesięć, a z drugiej strony w badaniu takim T R U S, czyli ultrasonografii, ma bardzo dużą prostatę, przerośniętą, gruczolakowatą, to wtedy można powiedzieć, ok, no, musimy go zdiagnozować do końca, ale prawdopodobnie nic jakiegoś tam złego się nie dzieje. Z kolei, jeżeli przychodzi do nas pacjent, który ma małą prostatę, a P S A na przykład trzy i pół, cztery i w badaniu T R U S coś jest podejrzanego, to nowotwór jest absolutnie do diagnostyki, pomimo że P S A ma w zasadzie zdrowe. Te badania mogą nam powiedzieć, że coś złego się dzieje. Czy to jest nowotwór, stan zapalny, przerost, czy coś do tego nie wiadomo. Natomiast tak, dwa badania muszą zawsze być zrobione razem. To znaczy najpierw robimy poziom P S A, z tym udajemy się do doktora rodzinnego, powinien się udać, ale powiedzmy urologa, który robi badanie per rectum. Te dwa badania mówią halo, halo, coś się dzieje, albo nic się nie dzieje, spotykamy się za rok.